O, miałem tutaj przyjść, bo tutaj chyba mój kolega był. Dzień dobry, recepcjonistka tutaj?
No, a, tak, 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 dzień dobry. Coś się stało?
Właśnie, ja, ja do kolegi, to wie pan, y, pan no, gdzie, gdzie to może być?
A, dobra, proszę pana, e, tam w prawo sala trzydzieści trzy, proszę się kierować.
A, trzydzieści trzy, dobrze, dziękuję. I gdzie to teraz jest? To sala, a, chyba to na końcu tutaj, właśnie, miałem tutaj przyjść, bo mój kolega chyba tutaj jest, tak mi się wydaje. Ej, jest tu to, ktoś, halo? Ej, co to jest? Ej, co tu się, co tu się dzieje? Ej, halo, Rusku, wszystko okej? Nie, nie zarażajcie mnie! Co wy robicie? Czemu wy jesteście jakimiś... Nie, o, zarazili mnie! Co? Czemu mnie zaraziliście? Widzowie, jak chcecie im pomóc, to musicie zostawić pięć tysięcy łapek w górę, albo już na zawsze zostaniemy zarażeni, więc pomóżcie nam, proszę.
Łapeczek w górę.
Łapkę...
Jedna łapka w górę to jedno lekarstwo.
Tak, zostawcie łapkę w górę z dzwoneczkiem i oglądajcie do końca. Czy my jesteśmy na statku?
Ten statek.
My się mamy jakoś tym
O nie, o kurde!
Ej, coś się zamieni w zombie za dziesięć sekund, odsuńcie się od siebie.
wydostać stąd, czy co to jest? Jak to się zamieni w zombie?
Tak jest zombie, fajnie.
O czym ty gadasz?
dziesięć, dziewięć, osiem, trzy, zostałem zombie!
Nie, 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 ja nie chcę zostać zombiakiem. Fi- fairout, czy wszystko z tobą w porządku? Nie, odsuńcie się od niego, co to jest w ogóle?
Jerry, on, on prankuje, on prankuje, no.
No zobacz.
Jerry, on prankuje.
Nie, on nie prankuje, on jest zielony, on jest zielony, Sajmon, nie
Zaraz was złapię.
Jak on zielony, no patrz, czekaj, no patrz do niego.
podchodź tam. Nie podchodź. Sajmon, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, no.
Ale no Jerry, to jest zwykły żart, fairout, ogarnij się, proszę.
Zobacz. Nie, ja nie idę tam, ja tam nie idę, to nie ma opcji. Dobra, Rusek, chodź ze mną, zostawmy ich w spokoju, musimy jakoś przetrwać. Może jakaś pomoc do nas przyleci, przypłynie, nie wiem, cokolwiek. Sajmon, żyjesz? Wszystko w porządku?
Po, po, pomocy!
Co pomocy?
Nie, przecież mówię ci, że on żartuje tylko, to był żart, Jerry, Boże.
Jesteś... No właśnie, może to jest jakiś żarcik. Fairout, możesz przestać sobie żartować? Gdzie ty w ogóle... Gdzie on jest? Czemu jakieś dziwne dźwięki wydaje? Fairout, widzicie go gdzieś?
Ja go nigdzie nie widzę.
No wydaje jakieś dziwne dźwięki cały czas.
Jak myślisz, fairout, że przestraszysz, źle mylisz.
Ja nie... Nie mam pojęcia, gdzie on może być. Dobra, sobie tutaj połażę, pozbieram to... Fairout, może chciałbyś się nam wreszcie pokazać, co? Co? Nie, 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 czy...
O nie, jest na górze, uciekaj!
Jak na górze? Sajmon... Sajmon, poczekaj, no przecież mówiłeś, że to żarty tylko są, co, co ty robisz?
Jerry, Jerry, daj mózga, daj mózga, Jerry.
Zostawcie mnie!
Eee, zombie.
Dobra, nie, muszę się jakoś wydostać z tego statku. Rusek, uciekaj od nich, to są zombiaki jakieś. Szybko, pod statek, pod statek.
No.
Co? Czemu ty tak skaczesz wysoko? No co tu się w ogóle dzieje? Muszę się jakoś ukryć przed nimi, mogę gdzieś tu wejść? <laughs> On cały czas...
Ha, Rusek, Rusek.
Jeszcze Ruska teraz zaatakował.
Zombie.
No i zostałem sam, gdzie ja teraz ucieknę?
Dwie minuty mamy, chłopaki, zjedzmy go.
Dobra, nie znajdą mnie, nie znajdą mnie. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, nie znajdą mnie, nie ma opcji, że mnie znajdą. Tak, dobra, uciekłem od nich. Ale mi się udało, no nie wierzę w to.
Gdzie on?
Dobra, uciekam stąd. Muszę się jakoś schować na tym statku. Pro, proszę, niech tu jakaś pomoc przypłynie wreszcie, no. Albo helikopter. Tak!
Minutę mamy, szybciej, złapcie go, no.
Zobaczcie, gdzie jestem. Ej, patrzcie, tam jest, tam daleko, tam daleko. Dobra, nie, on mnie nie, nie widział mnie chyba. Dobra, uciekam stąd, uciekam stąd, mnie chyba widzi.
O, tutaj jest!
Nie, szybko! Czemu jestem taki wolny? Oni w ogóle skaczą jakoś daleko, to jest dziwne, no. Idzie za mną, no się za mną, szybko! Dobra, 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 wyjdę szybko.
Zombie.
Patrzcie to, patrzcie to. Wyszedłem i zauważył, nie ma takiej opcji. Nie, no nie wierzę. Ale te zombiaki są głupie, widzicie? Widać, że takie zombiaki tu mózgu chyba nie mają.
Dobra, odpalamy nowy tryb. Teraz wszyscy znajdujemy go i jedziemy go.
Co? Nie znajdziesz mnie, fairout, ty w ogóle jesteś jakimś zombiakiem. Co ty w ogóle chcesz?
Gdzie ty jesteś?
Może Murzek byś chciał...
Powiedz.
Nie, Rusek mnie goni, Rusek mnie goni.
Tutaj jest!
Gdzie?
Szybko, no patrzcie, on mnie nie zauważy. On nie, on, on tylko mózgi jedzą.
Gdzie on jest?
Dobra, nie widzi mnie, nie widzi.
A, zgubiłem go.
Jest. Ej, nie, to jest Sajmon, no nie, szybko.
Chyba Jerry,
No nie, Sajmon, zostaw mnie! Dobra, nie, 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 szybko, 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 skoczę na dół.
O, dawaj mózga! Jerry, daj mózga!
Co tu się w ogóle dzieje? No weźcie mnie, zostawcie wreszcie, co wy chcecie ode mnie?
Miam, miam, miam.
Z niego w ogóle coś leje?
Mózg!
Co to jest?
Jerry!
Jest, widzę go, widzę go, widzę go.
Nie, nie, szybko, szybko, skaczę!
Kurde!
Nie, dobra, nie, to nie jest dobry pomysł, żeby skakać.
Widzę go, chłopaki, a wy też.
Dawaj
Co widzisz?
A!
mózg!
No wszyscy mnie atakują.
Nie, spadłem do wody.
Ej, co?
Zombie.
O, Jerry!
On spadł na dół?
O, nie!
Na drugi też spadł! Co oni robią w ogóle? Dobra, nie złapiecie mnie, jeszcze trzydzieści sekund tylko.
A, skaczę!
Szybko.
Dobra, tam jest Sajmon. Szybko, dobra, rady, dwadzieścia sekund jeszcze mi tylko zostało. Może się
Nie mogę skakać
Jerry!
schowam gdzieś tutaj?
już.
Gdzie? Nie, nie, nie,
Jerry!
Szybko.
szybko.
O!
Nie, zostawcie mnie! Jest dziewiętnaście sekund jeszcze tylko,
Szybko, chodź tu, Jerry! O, nie!
Chodź tu.
proszę pomocy! Łódź, łódź, szybko, weźcie mnie jakoś od to odczepcie.
Jerry.
Nie, dobra, już koniec, już koniec, już po was, no zostawcie mnie już!
No łap szybko.
Nie!
A, daj!
A! Złapali mnie, zostały cztery sekundy tylko.
Aha.
Jerry!
Nie, no i to mój koniec, zostałem zombiakiem.
Smaczny jesteś.
Gdzie my znowu jesteśmy? Co? Czy to jest cmentarz?
Wujek.
Jak wujek?
Hej, słodziaki.
O czym ty gadasz? Przecież to jest...
Zrobiłem dla was fotkę.
Nie, nie, dobra. Ja nie chcę z wami więcej zostawiać. Udało się wydostać tam z tego statku.
Tak, zaczęła się zombie apokalipsa.
Jaka apokalipsa?
Mózgi!
Czemu my jesteśmy na jakichś grobach? Ktoś zaraz zostanie zombiakiem. No nie, nie, najgorzej. Dobra, uciekam stąd. Muszę jakoś przed nimi schować. Mogę wejść gdzieś tutaj?
Ej, możemy stąd uciec z kluczami, musimy klucze znaleźć.
I właśnie, tu są jakieś klucze. Ej, może się nam faktycznie uda.
Ej, Jerry, tu zombie jest w grobie.
Czekaj, Sajmon został zombiakiem chyba.
Klucz, zobacz. Rusek, weź klucz.
Ma klucz? Rusek, gdzie ty jesteś? Gdzie wy jesteście? Macie jakiś klucz? Chodźcie tutaj do mnie.
O, fa- o,
Nie, uważaj na
A!
fajo!
Sajmona, on jest zombiakiem.
Nie, Sajmon!
No,
Wstawaj, wstawaj tu, Rusek, wstawaj, otwieraj.
Nie, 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 nie.
nie,
Otworzysz to? Jest!
Otworzył.
Ma kolejny klucz, bierz to szybko!
on nie ma, on nie ma
Dobra, jaki ty masz kluczyk teraz? Fioletowy? Musimy się stąd wydostać, nie po... Ej, helikopter jest!
Nie tu, nie tu, Rusek, nie tu, Rusek.
Tutaj, tutaj!
Ile my rzeczy potrzebujemy do tego?
tutaj! O, już, um,
Dobra. Damy radę się wydostać, tylko uważajcie na Sajmona, bo on się przemienił w jakiegoś... Dobra, nieważne. Uciekniemy stąd, uciekniemy stąd.
Ja idę obok ciebie.
Gdzie są klucze jakieś? Mam niebieski klucz! O, on jest duży, dobra.
S.
Gdzie jest niebieski? Gdzie możemy dać niebieski klucz? No, on za nami łazi cały czas.
a,
Dobra, niebieski klucz możemy dać. Właśnie nie wiem, może gdzieś tu? Nie, dobra, nie tutaj, wychodź, wychodź, bo nas dogoni zaraz. Fairout został zombiakiem, dlaczego?
Eee.
Rusek, widzisz gdzieś może niebieski? Ej, tu jest czerwony. To może czerwony wezmę. Nie, fioletowy safe, przecież my nie mamy fioletowego.
Sajmon, chodź.
Nie, zostawcie mnie!
um,
No i ten też już został, zostałem znowu sam. Gdzie ja mam dać te klucze? Szybko.
Jerry, dołącz!
Tam jest pomarańczowa, ale to już otworzyli. Może gdzieś tutaj do środka, no muszę stąd wydostać, to był helikopter.
Chłopie! O!
Tak, tu jest czerwone, szybko, otwieraj to. Co ja wziąłem teraz? To jest kolejna część do helikoptera. Dobra, ja się stąd wydostanę, nie pozwolę sobie tym razem. Tym razem ucieknę, nie zamieńcie mnie zombiaka, zobaczycie. Mam jeszcze trzy minuty, no nie mów, że on tu czeka na helikopterze. Możesz się stąd odsunąć. A wiesz, że paliwko muszę dać? Dobra, dobra, dobra.
A!
Jest!
Nie, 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 nie.
Haha, spadł poza mapę i on też! Nie, no te zombiaki to w ogóle nie wiedzą, co się dzieje chyba. Odsuń się ode mnie! Jeszcze chyba jedną rzecz tylko potrzebuję. Gdzie ja ten klucz teraz zostawiłem? Rusek go chyba gdzieś miał. Fairout, nie podchodź do mnie. A, a wiesz, że Sajmon ma dobry murzek? Może... Nie!
No i mnie zaraził, no i koniec. A chciałem tylko stąd uciec, no.
Sorry, Jerry, tak kończą ludzie.
No ludzie, my jesteśmy zombiakami teraz. Kolejne miasto. Ej, ja w ogóle widziałem, że tu gdzieś łaziły jakieś zombiaki.
Jerry, Jerry, nadal wierzysz w mity z zombiakami, przecież nie ma żadnych zombiaków.
No właśnie, to macie rację. Wiecie co, to wszystko co się działo, to to chyba jakieś żarciki po prostu były.
Zombiaki istnieją tylko w, m, e, u, na święta.
Gdzie? E, no właśnie, zombiaki po prostu nie istnieją.
Sorry, Jerry, nie no, faktycznie.
Chodźmy sobie tutaj do góry i... Tam jest jakiś kwiatek? E, spadłem. Ej, czemu jestem zombiakiem, co?
O, e, e, nie, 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 nie,
fairout, chodź tu! O! O, teraz jestem zombiakiem, nie, odwdzięczę wam się za to, co wcześniej
Gdzie
nie, Simon, chodź tu.
robiliście!
jesteś, Jerry?
Chodź tu! E, nie uciekniecie, nie uciekniecie, fairout, gdzie ty idziesz, co?
Nie, nie. A, a, a.
Nie zgubiłeś się czasami? Chodź tu! Tak!
Na górę, na górę, na górę.
No czemu przede mną uciekacie?
Spadaj, Simon, do mojego domu.
Dobra, już po tobie, nie masz gdzie uciekać już, nie masz już gdzie uciekać, szybko!
Sorry, ty wreszcie tutaj masz niezłą.
Dam radę, dam radę! No jak on przede mną ucieka, co to ma być w ogóle? Jest! fairout! Czemu ty jesteś taki dobry?
Nie.
Po tobie już! Jest!
Ej.
Jest, udało się! Udało mi się wreszcie!
No ja jednak wyjdę może?
Chodź tu, Simon, gdzie uciekasz, co?
Chodź tutaj,
Nie, nie, którędy się
Nie, po
Bonku.
wychodzi?
tobie, po tobie!
Ej, Jerry, kliknij F, Jerry, kliknij F.
Jest! F? A co jest na... Nie! No czemu ty mi kazałeś F kliknąć i zginąłem przez niego?
<laughs>
Zrespiłem się ponownie, tylko właśnie, został jeszcze Rusek i Simon. Rusek, chodź tutaj! Czy ty masz jakiś kluczyk? Ej, on próbuje nam uciec!
Ruski, Ruski.
On próbuje nam uciec, nie możemy dać mu uciec stąd. Co ty sobie myślisz, Rusek, co? Po co ci ten kluczyk? Dobra, fairout, chodź, załatwimy go. On już uciekł nam!
Chodź tu, Rus.
Ej, on jest serio dobry. On ma... Kurde, jaki on jest dobry w parkurze. Dobra, może najpierw załatwmy Simona, to nam pomoże. Gdzie on może być?
Ej, ja wiem, jak go nazwać. Rusek Bambusek.
No tak, świetny pomysł. O, widzę Simona! Ej, Rusek wszedł na...
Góra jest, góra jest, Jerry, zobacz.
Jak on tam wlazł? Ej, ten Rusek jest serio dobry.
Chodź tędy, Jerry.
No przecież my tam nie wejdziemy.
Tędy, pa, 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 pa.
Ja nie potrafię dobrze.
F musisz kliknąć, pa, F. O, jednak nie.
Ta, F muszę kliknąć, dobra. O, nie, no nie... <laughs> Ej, śmietnik rozwaliłem. Nie działa nam za bardzo.
Tędy się da, Jerry.
Co się da? Gdzie ty poszedłeś? fairout, gdzie ty jesteś? A gdzie jest w ogóle ten Simon? Nie, no oni wszyscy są u góry teraz. Wiecie, że stąd nie uciekniecie, co nie, Simon?
Nie, on naprawił helikopter już prawie.
U góry jest jakiś helikopter, co? Dobra, nie, musimy wskoczyć do góry.
No.
O, nie dałem rady. fairout, którędy ty wszedłeś?
Jerry, nie tędy, chodź, tędy, tu masz tędy, o widzisz, tam masz wejście.
Dobra, dobra, dobra. Idziemy tutaj, damy radę tam wejść. Yy, czekaj, dobra, teraz wchodzę. No nie blokuj mnie, właź tam. Musimy kogoś zatrzymać. fairout, wszystko z tą w porządku?
<laughs>
Dobra, jestem u góry. I faktycznie tu jest helikopter, oni próbują od nas uciec. Dobra, nie, nie pozwolę im tego zabrać. Chodź, fairout, pójdziemy i... i...
Wchodzę po tym, po tym, dawaj Ruska, za tobą jest.
Po czym? No... Dobra, widzę Ruska. Jest, nie uciekniesz już, chodź tu!
Eee. Skoczył. Tu, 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 dawaj, dawaj, dawaj go.
Jest, spadłem na dół. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Prawie go mamy, dawaj, dawaj, dawaj. No nie, nie spadłem znowu!
Tak jest ciężko.
Simon, widzę cię, za budynek mi uciekł. Dobra, dorwę go. O, fairout, chodź. Jest, jest Rusek! Nie! Tak, złapałem go, udało się!
Ha, ha.
Dobra, został jeszcze tylko Simon, tylko on coś tu chyba nam nie gada za dużo. Simon, gdzie ty jesteś?
Sajbobek.
Kurde, Simon, gdzie ty możesz być?
Szybko.
Jest w pokoiku swoim, płacze na, na łóżeczku.
W jakim pokoiku? Dobra, on coś tam...
Niebieski domek, na stówę.
Słyszałeś go? No właśnie, to jest pewnie jego domek. Nie, no musimy go teraz złapać.
Nie.
On nam nie może uciec.
Nie ma go tu, Jerry, cofaj.
Jak to nie? No to czemu on nam mówi, że tu jest? Wiecie co? Ja idę do helikopterka i po prostu będę go pilnować.
Nie wiem. Tu szyba jest, Jerry.
No właśnie widziałem, tylko... Eh, dobra, nieważne. Wejdziemy sobie jeszcze raz tu do góry i teraz już nie dam ci uciec. Nie ma takiej opcji, że tym razem uciekniesz. Dobra, gdzie on jest?
Tutaj jest!
Gdzie on jest? Masz go? Jest na dole, faktycznie!
Na ulicy!
Skaczę!
Jest, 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 Jest!
Chodź tu! Dobra, nie!
O, Jerry.
O! Chodź tu, zombie! A, mam go!
O nie, nie dostał.
Jest, udało się!
Nie!
O!
No i wreszcie wam się odwdzięczyłem za to, że mnie atakowaliście wcześniej.
A.
Jejku, jesteśmy trochę w jakimś ogromnym domu. To już ostatnie chyba miejsce. Wreszcie może się jakoś...
Jesus Christ!
Teraz, teraz nam się uda, teraz się jakoś na pewno wydostaniemy. Czy musimy coś tutaj pozbierać? Nie, nie muszę, znowu ktoś za zombiakiem zostanie.
Jerry, tu!
Nie podchodźcie do mnie, każdy z was może być zombiakiem.
Znowu te zombiaki wierzy. Dobra, idę od was.
Rusek!
Nie, nie, Rusek, Rusek, Rusek jest zombiakiem, no nie.
Zombie!
Musimy się stąd wydostać jakoś, tylko nie wiem jak.
Ruska, trzeba się uciekł. Na, na, na.
Czym potrzebuję jakieś klucze czy coś? Co to jest za miejsce?
Sajmon, czy ty biegniesz specjalnie na zombie, żeby być zombie? To jest bez sensu.
Jak, jak specjalnie?
Co on zrobił?
Ja ci chcę...
Nie, fairout uciekał od nich. Czy on zombiakiem? Nie, nie jest.
Ej, to jest domek przeciwko... Nie! Jerry! A, a.
Nie, fairout, to proszę cię.
Jerry, puść mnie, to ja jestem, fairout, to ja.
Nie, dobra, uciekam stąd, już tam włazi Sajmon, uciekaj od nich, szybko, są zombiakami.
Jerry, Jerry, co się z nimi stało?
Dobra, uciekam, uciekam, uciekam.
To dalej jestem ja.
Dobra, nie będą mnie tu widzieć. Cicho, cicho, poczekaj tu, Sajmon, oni tu nie wejdą, poczekaj.
Jerry, zaufaj mi. To dalej
O!
Dobrze, nie,
jestem ja.
Dobra, daj mi stąd wyjść. Nie, kurde.
Jerry.
Jerry.
Nie, Sajmon też z zombiakiem jak zwykle.
Jerry, to my, to twoi
Jerry.
Co my?
koledzy, Sajmon Kotek i Jerry Kotek.
Wszyscy jesteście zieloni jak zombiaki, jaki zostawcie mnie w spokoju.
No ja, twój kolega.
Zombie.
No nie ucieknę przed nimi, no musi mi się chociaż raz udać.
Zombie. Zombie.
Odsuń się ode mnie. Muszę jakąś broń znaleźć, cokolwiek.
Yy,
Dobra, słuchajcie, znajdę zaraz jakąś broń i już nie będzie tak, tak łatwo.
Zombie. To my, twoi koledzy,
Zombie.
Dobra, szybko, szybko, szybko.
zombie.
O, o, zombie.
Nie widzi, nie. Tak, tak, tak.
Zombie.
Dobra, nie zauważyli mnie chyba. Uciekaj stąd!
Zombie.
Dobra, szybko, szybko, szybko.
Zombie.
Jezu, udało mi się wejść na strych. Tutaj mnie już na pewno nie znajdą. Może tutaj po prostu przeczekam tą minutkę chyba. Dobra, czy ja w ogóle ich gdzieś widzę? Ej, zombie, albo nie, nie będę się drzeć.
Zombie.
High road. Co ty znowu robi? Nie, to cicho, cicho.
Zombie.
Zapomniałem, że muszę być cicho. Gdzie oni są? Gdzieś na dworze?
O.
Ej, on jest... Co jest?
Nie! Nie, no weszli już tutaj.
Dzięki!
Zombie!
Dobra, uciekam stąd szybko, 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 szybko.
Myślałeś, że
Padaj mu!
Tu wejść.
uciekniesz przede mną, Jerry?
Dobra. Nie znajdą mnie, nie znajdą mnie, nie znajdą mnie. Jest, jest, jest.
W szafce jest, w szafce jest!
Jakie szafce? No nie! No i mnie znalazł znowu. Dobra, to już koniec. Zostaniemy zombiakami na zawsze.
Do widzenia wszystkim! Żegnam się z wami ja, fairout, wcale nie zombie.
O, dzięki.